Cześć kochani, witajcie na kanale Garnuszkowo. Dziś spróbuję zrobić taką kanapkę z McDonalda, McMuffin wieprzowy z jajkiem. Mam tutaj pół kilo mięsa wieprzowo-wołowego. Będziemy potrzebować jedno jajko. Jajko jest po prostu jedno na bułkę. Do tego jeszcze będą potrzebne takie przyprawy jak tutaj mam. Dodam sobie paprykę wędzoną, słodką, mieloną, pieprz ziołowy i pieprz czarny. No i oczywiście do tego jeszcze wleci sól. Zaczynamy. Ok, dodamy sobie najpierw trochę pieprzu, nie za dużo. Tak myślę, tyle starczy, żeby to nie było za bardzo ostre, żeby nie zabić smaku mięsa. Pieprzu ziołowego też tylko trochę. No myślę, że tyle starczy. Tak około jednej płaskiej łyżki stołowej. I papryki wędzonej słodkiej też tak z umiarem. Ok, będzie ładny kolor. Dobra, to już mamy. No i teraz to trzeba wszystko wymieszać. Czyli oczywiście zagnieść to ręką, bo innego sposobu na to nie ma. Bierzemy trochę naszego mięsa, tak w garść i musimy, najlepiej na desce, uformować taki placuszek. Uklepać, tak? Patrzę, czy nie za grubo. I tak tutaj o, przykleić, żeby nam się tak nie rozleciał. I to, co zauważyłem w maku, <clears throat> że te placuszki z tego mięsa, one są takie za bardzo równe. One są zbyt równe. Więc żeby zrobić takie, jak mamy w maku, potrzebujemy taki krążek do robienia pączków. Wkładamy ostrą krawędzią, dociskamy. O, nie chcę się przekręcić. Chciałem przekręcić, dobra. Tak zróbmy. Ok. Teraz wyciągamy. Resztę mięsa <clears throat> odkładamy na bok. Tutaj sobie zdejmiemy, bo to się przykleja oczywiście to mięso. No i dobra. I można powiedzieć śmiało, że mamy równy kotlecik. I ten krążek przyda się nam później też, żeby na ten kotlecik, o Jezu, mięso, żeby na ten kotlecik wbić później jajko do foremki. Jakoś elegancko nam zetnie i będziemy mogli na ciepły kotlet położyć plaster sera i będziemy mogli położyć gorące jajko.
Przygotowaliśmy ten nasz placuszek. Teraz kładziemy go na rozgrzany olej. O, ten kotlecik. Tam się trochę, ok. Nie wiem, jaki płomień ma być ustawiony. Mam nadzieję, że jest ok. No i dobra, i smażymy. Jak on się smaży, ten nasz kawałek mięcha, zdejmiemy go, położymy na kanapkę, na bułkę z serem, którą już Wam pokazuję. O, tak wygląda zwykła bułka z serem, bez żadnych sosów, bez niczego, po prostu tak położona. Bo zauważyłem, że tamte bułki z serem w McDonaldzie, one są trochę też przypiekane, ja nic nie będę przypiekał. I też do tego pojemniczka, który położę później tutaj na patelnię, wbiję jedno jajko albo dwa i lekko tylko posolę. I wszystko razem złożę tą kanapkę do kupy. No i tyle. I tak właściwie tak wygląda ta kanapka z maka. Oj, coś tu tryska. Spróbuję to obrócić. Mam nadzieję, że mi się ok, nie rozwaliło się. Świetnie. Tak wygląda nasz burger. Tu jest przypieczony. W maku to mięso jest takie, jeśli jedliście, to wiecie, jasno-siwe, nie? Także oni tam nie robią tego na oleju, być może oni to robią na maśle i na płycie grzewczej. Ale takie też będzie dobre. Tylko ciekawe, czy w środku nie będzie surowe. To mnie interesuje, nie? Zobaczymy, czy to wyjdzie. Mam nadzieję, że wyjdzie. Boże, to strzela. Dobra. Poczekamy, damy jeszcze chwilkę, niech to się zrobi. A jeśli Wam się podobają takie odcinki z McDonalda, z takimi pomysłami, możecie zalajkować nasz kanał, również zasubskrybujcie. Tutaj gdzieś powinien się pokazać kolejny film, który polecam obejrzeć. No i zachęcam do zostawienia też komentarzy w sekcji komentarzy. No i dobra, okej. Mam tu naszą bułkę. Oczywiście możecie sobie tą stronę przypiec, jeśli macie taką ochotę, opiekaczu jakimś. I teraz tak, kładziemy sobie ciach i na górę pójdzie nasze jajko. Tu już mamy ciach. Teraz kładziemy nasz krążek tutaj na ten tłuszcz. Na pewno w maku mają osobne, kurczę, gaz zgasiłem. Mają osobne miejsce do pieczenia samego mięsa i osobne miejsce do smażenia samych jajek. I teraz tak, żeby tylko nam się jajko tak zbiło dobrze, żeby żółtko było całe, to było super. Ok. Tłuszcz jest w środku.
Szlak. No widzicie. Im bardziej się starasz, tym gorzej wychodzi. Okej, wpadło. Jest. Kurde.
Dobrze.
Nieźle, tego jeszcze nie było na YouTubie.
Dobrze, że to nagrałam.
No i dobra, teraz mieszam gaz. Weź Paulina, tutaj pokaż, jak wygląda to jajko. Dobra, posoliłem. Świetnie. No i teraz tak, to jajko się nam tutaj robi. Ono się ścina, żółtko z białkiem. Tak zauważyłem, że w maku idealnie takich jajek nie ma. Tak jakby oni jeszcze od góry przykrywali jakąś płytką. Czymś dociskali. Tak samo te kotleciki. One są równe, z każdej strony są okrągłe i równo dociśnięte z góry i z dołu. Więc podejrzewam, że oni mają jeszcze taki docisk. Taką jakby ala pieczątkę. Dociskają i tych jajek są, tutaj ja rzuciłem jedno, ale są dwa jajka. Na 100% są dwa, bo często właśnie jak jem tą kanapkę, widzę, że oni tam mokre. Zaraz by strzelało. Dobra, podlejemy sobie trochę tłuszczem, żeby to się szybciej nam zrobiło, bo ja nie będę czekał w nieskończoność. A, i to jest ważne, żeby sobie tak tutaj postukać po tych krawędziach, to wtedy się na pewno jajko oddzieli. No i teraz polewamy tutaj tłuszczem naszym. Ja wiem, że to może niezbyt estetycznie wygląda, ale tutaj zostało nam trochę przypieczonego tego mięsa, więc wybaczcie. Musiałbym użyć dwóch patelni. Na jednej musiałbym smażyć tylko te mięso, a na drugiej tylko te jajko. Ok. Dobra, to myślę, że już jest ok. I teraz ważna rzecz. Szczypce moje, gdzie ja je mam? Tu. I teraz tak. Mamy tutaj już to. Potrzebujemy jeszcze jednego plasterka sera. No oczywiście wiadomo, że ta bułka już jest chłodna, więc już myślę, że zdążyło wystygnąć dość, dość mocno. I teraz tak, podnosimy krążek. Gasimy gaz. Czekaj, jeszcze nożyk. Podnosimy krążek. Ok, on się aż trochę za mocno przypiekł. I staramy się tutaj odciąć to delikatnie. No i dobra jest. Kładziemy to na bok, już odkładamy. I teraz... Oj, właśnie to jest ten problem. Wow. Staramy się to położyć ok. W ten sposób. To odkładam na razie na bok. I jeszcze kładziemy tam jeden plasterek sera.
Kurczę, jak na złość, nie mogę wyjąć sera. Dobra. Ciach. Kładziemy na to wszystko, co jest tu gorące. Jeden plasterek sera, ciach. No wiadomo, możecie tutaj sobie teraz dodać na to majonezu, czego tam chcecie. Tak się prezentuje nasza bułka. Wrzucimy ją sobie na talerz, żebyście mogli ją zobaczyć z bliska. Tak wygląda taki burger. W maku nie dają tego środkowego plastra sera, ale ja akurat tak dodałem, taką miałem chęć. Ważna jest jedna rzecz. Ser, który ja dodałem, to jest zwykły ser. Zresztą widać. To jest najzwyklejszy ser. Tam w maku dodają te kawałki sera cheddar. Ten ser taki topiony, który jest z firmy Hochland. W plastrach on jest pakowany, tam po parę sztuk. Łatwiej na pewno by się roztopił. No i to jest cała magia takiej bułki. Bułka jest inna, to jest zwykła kajzerka. Tam oni mają swoje po prostu pieczywo. To wszystko, co dla Was przygotowaliśmy w tym odcinku. Już w następnym odcinku przygotujemy też bułkę z maka z oferty śniadaniowej, ale jaką to się dowiecie dopiero jak zobaczycie nowy film. Pozdrawiam, cześć.